Objął ją czule, przycisnął do piersi. Wnet oddech stawał się coraz głębszy. Serce zaczęło bić niespokojnie. Dreszcz objął ciało, pływając swobodnie. W oczach znienacka żar się pojawił. Uczucie rozkoszy natychmiast rozpalił. I tak oboje pływali w objęciach. On był zdumiony, ona w niebo wzięta. Wnet zaczął jej usta namiętnie całować, pieścić rozkosznie po szyi wędrować. Ziemia zadrżała tuż, tuż pod nimi, podobno w górach spadły lawiny, a on ją mocno wciąż obejmował i ciało aż jak delikatnie calutkie całował. Szeptał do ucha: chcę dotrzeć, miła, tam, dokąd żaden zmysł nie sięga, gdzie wrażliwość twoja skrzętnie ukryta, niczym na wieki zamknięta księga. Znów na plecach czuję mrowie, bo mi ktoś zawrócił w głowie. Wciąż nawiedza moje sny. Wiesz, kto taki? Właśnie ty. Uwielbiam twój zapach poranka. Chciałbym wziąć cię w ramiona, przed tobą klęknąć na kolana, przytulić się do twego łona, rozkosznych jej smaków kosztować, tulić cię, pieścić i całować, i orgazmów nie żałować. Mój język gibki i zwinny poznałby twój smak winny, rozkoszy nie byłoby końca. Czułabyś na swym ciele dreszcze i krzyczała jeszcze, jeszcze. Języczkiem cię połaskoczę, potem na ciebie wskoczę, zedrę z ciebie ubranie, szepnę do uszka kochanie, potem cię popieszczę. Mam nadzieję, że ty krzykniesz jeszcze.